Hej, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zgramy sobie w Minecrafta. Już to będzie odcinek trzeci w tym tygodniu, bo powiem wam, mam jakąś zajawkę na tą gierkę, więc postanowiłem, że też będę ją oczywiście na bieżąco nagrywał, abyście nie byli w tyle, no bo jednak dosyć dużo rzeczy się zmienia na tym save'ie. I tak, już pewnie widzicie pierwszą różnicę, że tutaj beaconów nie ma. Niestety, ale okazało się, że snapshot 20W17 był mega zbagowany i błędy, które na nim były, przeniosły się na snapshot 20W18A. A jak na przykład stworzyłem sobie nowy świat na tym najnowszym snapshocie, to już tych błędów nie było, więc postanowiłem, że po prostu wrócę sobie do save'a, który był no tydzień w plecy, ale wszystko odrobiłem no, w kilka godzin, grając sobie. No więc myślę, że też jakoś dużo nie straciłem, bo w sumie tylko magazyn musiałem nadrobić, ale to szybko zrobiłem i praktycznie no nie ma żadnej różnicy. I rozpocząłem nowe projekty, które są tam, ale do nich zaraz przejdziemy, bo dzisiaj będziemy chcieli zdobyć sobie trójząb, ponieważ jeszcze nigdy go w sumie nie miałem na survivalu, więc postanowiłem, że fajnie było go zdobyć i mi się przyda do zdobycia główek creepera czy coś w tym stylu. Więc dlatego sobie stworzyłem tutaj trzy poteczki Night Vision, abyście wszystko też dobrze widzieli, no bo jednak to będziemy robić w nocy. Innego sposobu nie ma, aby znaleźć w sumie topielca z trójzębem. W nocy się zazwyczaj respią. To tak, jak widzicie, to dosyć duża zmiana, ponieważ wybudowałem takie fajne pomieszczonko, w którym znajduje się portal. Czekajcie, tylko ten zamek będzie mnie irytować, więc pozwólcie go, że to jest szybko teraz se ciachnę. Okej. I tak, tutaj jest pomieszczonko, gdzie jest portal. I za tym portalem będę chciał zbudować mały, ale będzie sztuczny nether, aby to fajnie wyglądało. Tutaj jeszcze tę ścianę czymś zapełnię, ale jak mówiłem, chcę, aby... W sumie tego nie mówiłem, ale chcę, abyście mieli ten odcinek po prostu na jutro, no i bym nie zdążył, jakbym miał tutaj teraz wszystko tą podłogę robić i tak dalej. Ale ogólnie też, jak mówiłem w ostatnim odcinku, kurde, kolejny zombiak, że wybuduję takie wejście, aby po prostu szybciej dostawać się do tego magazynu i też tak zrobiłem, więc możemy od razu z niego wylecieć. Oczywiście wejście nie jest skończone, jeszcze będzie tutaj robione. A my teraz znajdziemy sobie jakieś miejsce, gdzie będą się respić te topielce i że za chwilę znajdziemy jakieś fajne miejsce, aby te topielce tutaj sobie farmić i może w końcu spotkać jakiegoś z trójzębem. Kurde, już nie pamiętam, gdzie znajduje się jakieś takie fajne miejsce, wiecie, te opuszczone jakieś domki podwodne, gdzie właśnie się respią te topielce. Mam nadzieję, że znajdziemy. A tutaj, kurde, jakiś zarąbisty statek. Ha! Jeszcze tutaj baśki. Trzeba je szybko tutaj ubić. Okej. Pięknie. I zejdźmy się na dół, zobaczymy, co tutaj w sumie jest. No, powiedziałbym, że nic ciekawego. A tu mapa skarbów. Co może się przydać? Możemy sobie w sumie odkryć. I w ogóle napiję się tej potki Night Vision, bo wy pewnie nic nie widzieliście tutaj. Wybaczcie za to, zapomniałem. I tak, okej. A to sobie polecimy po to, bo ja ogólnie się nie znam na tych mapach. <laughs> Ale dobra, miałem farta i dobrze poleciałem teraz.
I gdzieś tutaj znajduje się ten opuszczony skarb, więc od razu sobie go no, znajdziemy, bo jednak tam czasami fajne rarytasy się kryją. A my jeszcze musimy znaleźć tutaj, no nieszczęsne creeperki, bo jednak będą nam przeszkadzać, aby to na spokojnie sobie zdobyć. Okej, na szczęście się bez problemu udało. Ale kurde, jak ma się tą potkę Night Vision, to to wygląda, jakby był dzień dosłownie. <laughs> Fajna sprawa. Zjedzmy szybko marcheweczkę, abyśmy my nie mieli loła. I dobra. I teraz możemy zająć się już tym skarbem. On się dziś znajdować dokładnie tu. Zobaczymy, czy tak będzie. No, chyba nie. Kurde, żeśmy teraz to w ogóle znaleźli, bo no coś tego nie ma. A czasami właśnie te skarby się jakoś tutaj lubią kryć. Ale my już znaleźliśmy go pięknie, więc sprawdźmy. Jest około oceanu, nad czym mi bardzo zależało, więc mega się cieszę. A oprócz tego szmaragdy od biedy można zabrać i myślę, że 4 złota też. W ogóle wywalmy tutaj ten syf. A my dalej szukamy sobie tych topielców ładnych. Może nie ładnych, ale potrzebnych bardziej. No dobra, nie będę wam tutaj tracił czasu, więc widzimy się po krótkim cięciu, aż znajdę topielca z trójzębem. Dobra, my już jesteśmy po krótkiej przerwie, przynajmniej dla was krótkiej, bo dla mnie to minęło gdzieś z 5 godzin od rozpoczęcia odcinka, bo miałem też po prostu przerwę w nagrywaniu. I tak, udało mi się zdobyć ten trójząb. Kurde, nie wiecie, ile tego szukałem w sumie. Chyba gdzieś 4 noce. I od razu wam mogę też powiedzieć w sumie sposób, jak go znaleźć. Jest on dosyć prosty, po prostu musicie zrobić sobie poteczki Night Vision. Je robimy w takiej kombinacji, że na początek dajemy sobie brodawkę, później złotą marcheweczkę i na końcu redstone, aby po prostu przedłużyć ten efekt na 8 minut. No i później się tak lecicie elytrą po morzu i aż znajdziecie właśnie takiego pana, który będzie miał trójząb. Czy ten ma trójząb? Nie ma. No i tak lecimy dalej. Mi się udało znaleźć, moja reakcja była dosłownie przednia, aż żałuję, że tego nie nagrałem, ale no kurde, jestem tak teraz ucieszony, bo jeszcze nigdy nie miałem trójzębu na Java Edition, bo na PI raz mi się udało zdobyć, ale no wiadomo, to PI i w sumie tam nigdy tak nie gram na serio. No już się chyba robi dzień. No już schodzi księżyc, ale też jeszcze chwilę można poszukać. Dobra, już noc minęła, w sumie no za chwilę minie, ale no nigdzie tutaj żadnych topielców nie jest w pobliżu, a już znalazłem, co chciałem, więc nie będę tutaj dalej tego szukać i marnować fajerwerek, bo mam ich mało. Dobra, nieważne, <laughs> ja już będę na dzisiaj kończył, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Widzimy się w następnych odcinkach, pa pa!